W tym zadaniu należy policzyć długość cienia, który rzuca maszt mający 12,5 metra wysokości. Niech ten niebieski odcinek będzie takim właśnie masztem o wysokości 12,5 metra. Żółty odcinek to będzie promyk słońca, który pada pod kątem 16 stopni do powierzchni Ziemi, czyli tutaj sobie zaznaczamy o kąt w tym miejscu. Natomiast szary odcinek to będzie cień. Oznaczę go literką C. O. Ok, mamy policzyć C. Zauważmy, że tutaj powstaje nam taki trójkąt prostokątny. Mamy podane dwie rzeczy, miarę kąta oraz długość przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta. To oznacza, że moglibyśmy tutaj skorzystać z funkcji trygonometrycznej, tylko jakiej? Otóż jeżeli mamy podany ten bok, a chcemy policzyć ten bok, czyli mamy dwie przyprostokątne, to tutaj możemy skorzystać z funkcji cotangens albo z funkcji tangens. Wybieramy funkcję tangens z tego względu, że dla tych funkcji, dla funkcji tangens mamy podane wartości w tablicach maturalnych. To jest ta ostatnia kolumna, którą macie tutaj skopiowaną. Tutaj mamy wartości funkcji tangens. No i teraz powinniśmy w rozwiązaniu zapisać taką funkcję. Mamy zatem tangens 16 stopni. Przypomnę, że jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do długości przeciwprostokątnej, do długości drugiej przyprostokątnej, przepraszam, czyli do długości c. Tutaj jeszcze załóżmy, że c jest dodatnie, żeby nie było wątpliwości, że dzielimy na przykład przez 0. C jest dodatnie, ponieważ to jest długość odcinka. I wróćmy do naszego równania. Pomnóżmy je obustronnie przez c. Ok, teraz podzielmy to równanie obustronnie przez tangens 16 stopni i podstawmy przybliżoną wartość tej funkcji. <clears throat> Czyli patrzymy do tabelki. Tutaj mamy 16 stopni. Nie wiem, czy to widać na białym tle. Może niebieski. O, 16 stopni. No i w ostatniej kolumnie mamy wartość dla tego tangensa. Więc tutaj sobie zapiszemy 0,2867. Ze względu na to, że podajemy przybliżoną wartość tangensa, no to tutaj sobie jeszcze zaznaczmy o taki symbol, tak, że przybliżamy wartość c. Podzielmy teraz te dwie liczby, 12,5 przez 0,2867.
No i <clears throat> podajmy tę długość z dokładnością do pierwszego miejsca po przecinku. Więc widzimy, że tak. Mamy piątkę na pierwszym miejscu po przecinku, następnie są dwie dziewiątki, czyli ta kolejna dziewiątka następująca po piątce podciągnie nam piątkę o 1 w górę. Stąd zapiszemy w przybliżeniu 43 metry i 6 dziesiątych. I to jest rozwiązanie całego zadania. Mam nadzieję, że udało Wam się zrozumieć to, co chciałem tutaj pokazać. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach, chętnie je poczytam, poodpowiadam. No i zachęcam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału oraz do udostępniania rozwiązań na grupach klasowych, no bo Wasze polecenie jest najlepszą reklamą. No i dzięki temu widzę, że ten kanał stale się rozwija. Jak udostępniacie i coraz więcej osób. No to jest taka reakcja łańcuchowa, nie? Jedna osoba powie trzem osobom, te trzy osoby następnym trzem osobom. Sami wiecie. Ok, to tyle na teraz. Mam nadzieję, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!